Duże ryzyko śmierci, amputa- i pokazuje tak, amputacja, pokazuje do pasa.
Kręgosłupa.
Obcięty do pasa, od pasa w dół. No, że to bardzo ciężkie, a bakteria atakuje kręgosłup. Śmierć, ogólnie zgon, sepsa, trup. Więc ja siedziałem, mówię, no to umarłem. Mnie mi zniszczył, złamał mi człowieku psychę, kurwa.
No.
Ryczałem kurwa, w samochodzie. A na koniec całej historii o śmierci na bloku operacyjnym powiedział mi, że równie dobrze to może być po prostu stan zapalny odstawki. No przyjdź, kurwa, zoperuję ci, to otworzę, będzie git. No i tyle mi powiedział. I to jedyny, jedyny kurwa słuszny, idę do niego. Mam p***any, że nikogo nie idę. Pierd... tych lekarzy, człowieku. O śmierci mi gadają, człowieku, w pierwsze dwa zdania. Mówię, a co będzie, jak jest ta bakteria? No nic, od pasa w dół prawdopodobnie amputacja.
A jak będziesz śpiąco, no otworzy i powie tak, o kurwa, bakteria. <laughs>
Ja pierdolę.
On tak, to już jest pod narko, jak jesteś, jak jest pod narkozą, to go tnijmy, kurwa, się budzi człowieku, a to nic. Nie ma, ała.
Powikłania. Vincent Kabdłubek. I tylko dziurka na, za, zamiast fiuta taka, że na paluszek wkładał.